Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Wojciech Bajor, a po mojej prawej, a Waszej lewej jest mój nowy rower na nowy sezon, na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Jest to Marin Rift Zone X R na kołach dwadzieścia siedem i pół w rozmiarze S. Eee, jeśli chodzi o górę, mamy tutaj gripy Vansa, mm, które są bardzo wygodne dla mnie. Jeździłem przez chwilę na gripach Odi, ale jeśli źle mi się trzyma kierownicę, to źle prowadzi mi się rower. Kierownica oraz mostek Marina. Pamiętajcie, że jeśli przycinacie kierownicę, ważne jest, żebyście mieli na względzie, że barendy także mają po pół albo po całym centymetrze, więc kierownica, jeśli utniecie na siedemset czterdzieści, automatycznie będzie miała parę centów więcej i już będzie się na przykład źle Wam trzymać. Dlatego czasem się wydaje, że uciąłem dobrze, a jednak jest coś nie tak. Jeśli chodzi o hamulce, mamy tutaj hamulce SRAMa, są to D B, ósemeczki. Jest to jedna z najczystszych klamek, jeśli chodzi o barspiny. Jak złapiesz byle jak, nieważne, nic się nie stanie. Nie mamy tutaj wybrzuszeń, jeśli chodzi o zbiornik wyrównawczy, o jakiekolwiek śruby albo o śrubę skoku hamulca. Więc jestem bardzo zadowolony, że kokpit wygląda rewelacyjnie. Jeśli chodzi o barspin moda, pamiętajcie, żeby najpierw wybić gwiazdkę, delikatnie ją uciąć, jeśli chodzi o naciąć bożką, dopiero później ją nabić i przewiercić sobie jeszcze wcześniej kapsel od sterów, żeby zrobić to lepiej w tej kolejności, aniżeli kombinować inaczej, bo może to po prostu nie wyjść. Bardzo dziękuję Dawidowi Czekajowi, który pomógł mi oczywiście z tym zrobić. Chciałbym także podziękować firmie Marin Polska za ten rowerek na ten sezon oraz bardzo serdecznie pozdrawiam oraz dziękuję firmie Elefante za części oraz wsparcie w tym sezonie. Pozdrawiam, Słoniu. Jeśli chodzi o siodełeczko, mamy tutaj Chromaga Overtura. Niezmiennie dobrze mi się na tym jeździło, dobrze mi się na tym usiadało e, podczas lądować czasem. Jest e, bardzo, bardzo dobre, dobrze się je trzyma w nogach, jeśli chodzi o różne sztuczki. Sztyca prawdopodobnie randomowa z O L X-a za siedemdziesiąt złotych, zacisk Marina. Jeśli chodzi o amortyzację, w tym sezonie jest mi dane jeździć na RockShoxach. Bardzo się z tego cieszę, z tego względu, że Marzochi ma już to do siebie, że jak wyjmujecie z pudełka, to prawdopodobnie już macie luz, więc jest to najlepszy zawias, jaki może być. Bardzo się cieszę, że jest to Select Plusik. Mam ciut mniej pokręteł niż w najwyższym modelu, ale jest tutaj tyle pokręteł, że jak na razie nie wiem, jak to dokładnie ustawić. A jako że jutro, czyli wy jak będziecie to oglądać, czyli ja mówię to wczoraj, czyli jutro, wyjeżdżamy i tam będę testował, więc obserwujcie mnie na Instagramie, a będziecie mieli dokładnie podane informacje, który amortyzator jak ustawiłem, żebyście wszystko wiedzieli, bo bardzo chętnie się tym z wami podzielę. Jeśli chodzi o koła, nic tu nie zmieniałem, są to koła marinowskie, na piastach marinowskich. Mamy tutaj już łożyska maszynowe, nie mamy kulek, więc bardzo fajnie. Z tego także się cieszę. Są to koła według mnie nie do zajechania, ponieważ jeżdżąc na tym już dłuższy czas potrafiłem nic z nimi nie zrobić, więc jeśli one wytrzymały mnie, to wytrzymają już wszystko.
Jeśli chodzi o opony, mamy tutaj Maxxis Recony dwa kropka sześć grubość, rower wygląda masywniej, lepiej. Z przodu nie mamy tutaj dętki, mamy tutaj mleko, system tubeless, z tego względu, że z przodu jest ważna waga, żeby robić więcej barspinów, żeby to szybko, szybciej szło oraz płynniej. Lepszy jest system bezdętkowy. Z tyłu mamy dętkę z AliExpress za dwadzieścia złotych. Nie chciało mi się kupować żadnego tubolito, według mnie nie ma to sensu. Przetestuję i też Wam chętnie dam znać. Jeśli chodzi o pedały, można powiedzieć, że poniosła mnie tutaj artystyczna dusza. Uznałem, że pomaluję swoje stare pedały czerwone oraz wymienię sobie piny na kolor czarny. Niestety wyszła wiśnia, ale można powiedzieć, że jest to taki ciut inny kolor. Bardzo mi się, bardzo mi się podoba. Jeśli chodzi o kolor roweru, według mnie jest to boróweczka, bo trzymałem borówki i uznałem, że kurde, bardzo podobne. Borówka amerykańska, oczywiście byłem w Ameryce, wiecie o co chodzi. Dobra, nieważne. Jeśli chodzi o napinacz, mamy tutaj napinacz rewersa. Jeśli chodzi o tarczę, mamy tutaj tarcze sramowskie. Z przodu dwieście milimetrów, z tyłu sto osiemdziesiąt milimetrów. Nic tu nie zmieniałem, jeśli chodzi o, o, jeśli chodzi o oryginał. Tak samo jeśli chodzi o korbę, jest ona także oryginalna. Jeśli macie jakieś pytania co do roweru, co do ustawień, chętnie się podzielę, piszcie w komentarzach. Na wszystkie bardzo chętnie odpowiem. Wbijajcie na mojego Instagrama i zgadnijcie wagę Jibbera pod ostatnim postem. Jeśli zgadniecie, to jakaś, jakiś prezencik z Hiszpanii chętnie Wam wyślę. Dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim sponsorom oraz Dawidowi Biernacikowi, który stoi właśnie za, za drugą stroną kamery i pomaga mi to nagrywać, montować. Zimno mi, idę ubrać kurtkę. Kraków dzisiaj piękny. Zostawmy ten rower taki i idziemy na kawkę, co? Ja to lubię kawkę, chodźcie, chodźcie.